Cóż ja nieszczęsna, cóż ja zrobiła?
Na podbiłgorajskich bagnach rośnie najlepsza w Polsce żurawina. Trzeba ją zbierać tuż po pierwszych przymrozkach. Jeszcze w grudniu widzimy, kiedy po bagniskach, po trzęsawiskach chodzą zbieracze, zbierają te jagody. W domach robi się z niej rewelacyjną żurawinówkę. Żadna żurawinówka pita, czy to w innym regionie, czy to broń Boże produkowana przemysłowo, nie umywa się do tego, co można wypić właśnie na gościnnej biłgorajskiej wsi. Gdy zagościcie gdzieś na biłgorajskiej wsi, gdzieś w gminie Biłgoraj, na pewno poczęstują was pirogiem biłgorajskim. To świetny, pachnący wypiek z kaszy gryczanej, sparzonej w ziemniakach, z dodatkiem sera, z dodatkiem mięty. Występuje w wielu wersjach, z skórką, bez skórki, mniejszy, większy, zawsze tak samo smaczny.
Patrząc na mapę, <laughs> nie widzimy nic specjalnego. No cóż, lasy, wydawałoby się, że płasko. A proszę bardzo, mamy tutaj serpentyny <laughs> drogowe, mamy lasy, mamy górki, mamy wydmy, bagna, wszystko to sprzyja genialnie turystyce. No, gmina Biłgoraj jest wprost pocięta szlakami rowerowymi, szlakami do jazdy konnej, szlakami do turystyki pieszej. Tutaj jest gdzie wypocząć, jest gdzie pochodzić, jest co zobaczyć.
Cóż ja nieszczęsna, cóż ja zrobiła, żem se gołąbka, żem se siwego na
W okolicach Biłgoraja jest gdzie się zatrzymać. Na szczęście z roku na rok przybywa gospodarstw agroturystycznych o coraz wyższym standardzie. No nic dziwnego, no goszczą tutaj artyści, malarze, świetni kucharze, biznesmeni też muszą gdzieś mieć zapraszać swoich gości. Na pewno siądziecie sobie przy ognisku, posłuchacie przyrody, wypijecie i zjecie coś dobrego. Nadrzecze to wyjątkowe miejsce na mapie Polski. Tutaj spotyka się biłgorajska kultura ludowa. Co roku organizowane są duże plenerowe widowiska. Są żałosne i radosne, związane z biłgorajskimi tradycjami sitarskimi, z łubiarskimi tradycjami wsi podbiłgorajskiej, a przede wszystkim biały biłgorajski śpiew, cudowne stroje bab biłgorajskich. W Polsce Biłgoraj jest znany z bardzo różnych rzeczy. Mamy konika biłgorajskiego, osobną rasę. Mamy biłgorajską żurawinówkę, piróg biłgorajski, mamy wreszcie sukę biłgorajską. Przepiękny instrument, jakby spotykany tylko w tej części Polski, odtworzony przez pana Butryma, używany przez większość folkowych zespołów w Polsce.
Wyszła jedyna, już w mniejszym strachu spuścił się niżej, siadł se na płocie. Wyszła dziewczyna, wyszła jedyna, w Dzisiejszym kłopocie.